Sperma.
Ja nie mogę.
Mocniej go ładuj, mocniej, szybciej, szybciej. Dobrze.
Ja nie zdążyłem rozpocząć.
Yo, man, nigga.
Cześć.
Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena.
No w ogóle walić to tam. No nieźle. O ja. Nie! Chwila, dosłownie chwila. Tam były twarde drzwi, trzeba było uciekać. A, no.
Zniknął. Co za O, jeszcze nie śmieję. Pa, bo zniknął tu jakiś skurwysyn, nie śmieję. O, pojawił się. Gonię go. Ha.
No i chuj.
Dobrze było.
Toster, jesteśmy kumple. Powiedz, że mnie nie bił. No powiedz mu. No powiedz mu. No kurwa, o nie!
Nie dał się przekupić.
Od razu lepiej.
Nie zabijaj mnie. Ej, powiedz im, żeby mnie nie zabijali.
<laughs>
Stój!
Jeszcze przed nim.
Uciekać od 106? Bierz broń i lecimy, bierz broń i lecimy. Polska, Chiny i lecimy. Chcesz apteczkę lub coś? Jak chcesz, to masz.
No nie, nie zabijaj mnie.
Nie posłuchał.
Fajnie, to nie ma.
Boże.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
EA Sports in the game.
Dobra, wszyscy są, jedziemy.
Let's go.
Lecimy.
Panowie, a wy też jesteście z kibili toaleta?
Oh yes, of course.
Tak,
Kiedy to się wszystkim znudzi.
Gadaj.
Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo pa' darle alegría y cosa buena.
Jemy cię w waszym składzie!
Jasne.
Jak oni przejdą.
Daj to, daj to, dawaj to, dawaj to, kurwa.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj.
Jazda, kurwa.
Zrobią dym.
Pięknie. No co? Aha, naukowiec, dobra, to na daleko. Myślałem, że jest sepek.
Oj. Ładujcie go, kurwa. Jak stoi, to też lepiej. Prądem go, Pierdolnij.
Nie marnuj!
Marnuj, pierdolnij go. Dobrze, kurwa, dobrze.
Oh yeah.
Black Lives Matter, ale nie dla nas.
Niechcący.
Nie?
Dobra.
Dobry.
Dobry.
Jakie SCP zostały?
Został tylko Peanut.
Na dworze. Teraz wjeżdża do placówki. Zamknięty jest? Nie, nie zdążyłem zobaczyć.
Wszyscy.
Na surface'ie spinu.
Witam.
Dobra.
Jakoś nam z głowy wypadło.
Oj. Ajajaj.
Ajajajaj.
Kto mnie strzelił?
No i koniec i tak.
Za zero.
Spoko. Ale
Sperma.
Nie no.
Nie ma drogi.
Jestem murzynem. Sprzedam Polaka na organy.
Co?
No tak.
Tak się właśnie gra z jajami, panowie. Tak się właśnie gra z jajami.
Dobry. Nie ma apteczki. Trudno. Yo. Nie ma. Szkoda. Aha, chłopek sobie przeszedł tutaj <laughs> do pomieszczenia. Trzeba było tak zrobić. Jest finał?
Nie goń mnie.
Go nie.
Idźcie do mnie szatanie.
Problem.
Oj.
I co teraz?
Jaki
No a wy co?
Przyszliśmy.
No problem ma. Gdzie spierdalasz?
Jaki problem?
Białasie. Jazda z nim, chłopaki.
Rozumiem.
O! Mogliśmy go zdeptać.
Niektórzy się bał.
<laughs> Uciekł. Się nie dziwię. No, klikaj to.
I usuwa mi ciągle przedmioty, ja nie mam broni. Nie mam broni, naprawdę. Możesz sobie sprawdzić, możesz mnie rozkuć. Czekaj, jeszcze jedna moneta, czekaj.
Ej.
W tamtej rundzie mnie zabił jako
A, no to chyba, że tak. No to zrozumiałe.
A ja to zapamiętałem. Wiesz co chcesz.
Biorę.
Masz tu lepszy pancerz.
Spoko, dzięki, cukierki mam. O! Wszystkie cukierki, całą gamę, chcesz? Zobacz.
No.
Dosłownie pakiet cały.
Uuu, różowego tylko brakuje.
<laughs> O, to już w ogóle. Możemy lecieć.
Wracamy się? Trochę sieki robić, czy nie?
Tak? No to możemy, to wtedy bym musiał jednak wziąć tą broń.
No to bieraj broń. A, nie ma drugiej.
No to nie wezmę.
Masz pistolet tylko.
<laughs> Jest?
No gdzieś tu był. Rzuciłem go.
Pierdolą se. Kurwa. Cwele!
Ty jesteś jednym.
O ty kurwo.
No, <laughs> chciałem się schować za nim.
Ale miał
Ej, mogę tutaj grać, jak jestem cwelem, czy nie?
Tak.
Właśnie,
Tak, jak najbardziej.
Właśnie, wypierdalaj, to gangia mafia, zamykaj to. To gangia mafia, spierdalaj, no to co ty ode mnie chcesz, zabij białego rasisto jebany, nie.
Warto.
Tych białych stoi.
On do innego strzela.
No. To jest kurwa rasizm. No nie, no nie. Pierdolę, wychodzę.
Żartuję.
Z rasizm.
No
Tak się nie znasz, nie bój się. Ja pozytywnie nastawiony.
Co się nie bój, przecież bił tu ziomek, który mnie chciał rozstrzelać, bo jestem czarny.
Boże.
Ja jestem pokojowy, nie mam broni przy sobie.
Ja też nie mam broni przy sobie.
Jesteś do tego biały, biały nie strzela, czarny strzela, biały nie strzela.
I mam berecik.
Ej, dobra, mam pytanie. Jakbyś miał wybierać spośród nas dwóch. Nas dwóch, dobra, on zniknął na chwilę. Kto ma broń przy sobie, to kogo byś wybrał? Tego czarnego czy mnie?
Czarnego.
Was? No czarnego.
No i dobrze, zgadza się.
Dobra, kurwa, dobra, nie, tak nie będzie. Tak nie będzie.
<laughs>
Lepiej nie patrzcie, gdzie wychodzę, nie?
Nie.
O, stary wstał.
Odwracaj się.
Rozpierdalamy te SCP.
Po co?
Czemu nie?
Dla jaj.
Jestem cfelem. Kurwa, jakie szmaty jebane.
Kto to powiedział?
Łukaszek, ty też jesteś C-wordem?
Nie.
Zrozumiałem je.
Ej, jestem kurwa takim jebanym konfidentem. Jestem kurwa taką szmatą.
A to czemu siebie nie kąpisz?
Twoja matka się jest szmatę.
O?
Z tym towarzystwem można się podtrzymać.
Jestem nowy.
Ty też?
Ucieka!
Już nie ucieknie. Nigdy.
Miał cukierków najebane.
No i ja widziałem te cukierki. Halo, jest ktoś tam na radiu? Stachu?
Różowy, co on robi?
Chyba wybucha. Tam był różowy? Nie, tam...
O kurwa.
No, tutaj powiem wam, było ciekawie. Byłem tu.
Za zero, za zero wszyscy się wyjebali.
Nie, za zero, nie, bez przesady.
Dzień dobry, gdzie jest Nygus?
Co? Kto jest?
Nygus. Imigrant.
Kto?
Imigrant. Co? <laughs> Ja dostałem bana. Zostałeś wyrzucony. Chodź. <laughs> Zbanowany bana. Z tego serwera. <laughs> Dobra. Szybko poszło. Pan 02. Aha, dobra. 24. Sio. Plus druga? Kurczę, szkoda, że te napisy nakładają się na siebie. 0, 3. Dodano 28. Dobra, to wiem. Aha, że to jest do. Dobra. Od 21, czyli na dzień. Na dzień dostałem.
Do końca kary 23 godziny. O, to jest prosta informacja, <laughs> którą chciałem uzyskać. Powód. Naprawdę? Właśnie inni takie rzeczy gadali. I nic nie dostali. Ale numer. Ja nie mogę. Ja dostałem za migranta. <laughs> Negusa? Naprawdę? Ja nie mogę. <laughs> Cenzuralnie jeszcze mówiłem. Jeżeli masz jakiekolwiek zastrzeżenia to możliwość złożenia apelacji na serwerze Discord. Serwer Discord znajdziesz w opisie serwera. Więcej. <laughs> No nieźle. Halo? Będziesz zadowolony.
Siema. Nie wiem, nie cieszę się tak, bo nawet nie wiem, o co chodzi.
Dostałem bana na SL-u.
Co ty gadasz?
Za N-worda.
A to ty takie rzeczy mówisz?
Powiedziałem nygus, a później powiedziałem imigrant. I to mi podjęli pod N-worda.
A, to może za imigrant.
Pomimo, że wcześniej gadali ludzie nigger, śmiało, nie? Cwel.
A to za teraz, tak?
Czarny.
Ciebie złapali.
W sensie złapali. No ja powiedziałem to do wszystkich, bo myślałem, że gadają ciągle o nygerach, nie? Nikt się z tym nie kryje, no to myślę, ja też mogę, nie? Powiedziałem jeszcze bardziej cenzuralnie, na początku powiedziałem nygus, później powiedziałem migrant i dostałem za to bana bez wyjaśnienia.
No, takie coś.
<laughs> Nikt mi nie powiedział, że nie można, wszyscy tak gadali, nie? Myślę, dobra, kulturalną wersję jeszcze powiem, nie? Nie. <laughs>
Nie ma mowy.
Nie. Także śmiesznie. Ale ładne, na kolorowo mi to napisali, wiesz?
A?
No.
Kurwa.